Dzień dobry. Z radością informujemy, że uczeń klasy 6C Miłosz Izbiński zdobył tytuł laureata w dyktancie niepodległościowym z kategorii klas 4-6. Bardzo wysoki wynik uzyskała również Mija Fałczyńska z klasy 6A. Serdecznie gratulujemy.
Kolejny sukces naszych siatkarzy. W sobotę, 16 listopada, odbył się drugi turniej Wolejmanii w kategorii czwórek chłopców. Nasz zespół zajął drugie miejsce w pierwszej lidze. Dziękujemy za wsparcie i doping.
Drodzy uczniowie, rodzice i nauczyciele, dzięki Waszej pomocy mogliśmy przekazać dary do wrocławskiej Ekostraży, Schroniska dla Bezdomnych Zwierząt oraz Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami w Jaworze.
Zebraliśmy dużo wysokiej jakości karmy dla psów i kotów, wiele misek, podkładów, ręczników, zabawek i przysmaków.
Dziękujemy Sisi, Mai i Mai z klasy 6C, które zbierały i segregowały przyniesione rzeczy, a państwu Szydłowskim i Sawińskim za pomoc w transporcie.
W sobotę 16 listopada uczniowie klas 4-8 realizowali projekt Śniadanie daje moc. Pod opieką wychowawcy i wyznaczonych nauczycieli przygotowali zdrowe śniadanie oraz plakaty zachęcające do zdrowego odżywiania się. Uczniowie mogli zmierzyć się również w Kahoocie matematycznym i w grach planszowych. Dziękujemy za zaangażowanie.